Kochani, kolejny dzień, kiedy to ja zaczynam z wami dzień, kiedy to ja się z wami witam, a nie Paulina. Coś mi się wydaje, że ta Paulina za późno wstaje. Muszę z nią na ten temat porozmawiać, bo nie może być tak, że za każdym razem to ja wam mówię dzień dobry. Kochani, zaczynam vlogowanie, ponieważ właśnie dotarła do nas olbrzymia paczka, w której częściowo już wiem, co jest, a dlatego, że jest tam coś tak superowego, no to postanowiłam wam to pokazać. Wczoraj wieczorem dostałam maila, że właśnie mam się spodziewać paczki, ale nie wiedziałam, co w niej będzie. Była to paczka, jest to paczka niespodzianka. No i jak otworzyłam to wielkie pudło, to zbaraniałam. Tak wysokie jest to pudło, na pewno na metr wysokie, a w nim, zobaczcie, no superowe. A taki prezencik dostałyśmy od kuchni Lidla. Dziękujemy bardzo. Na pewno będzie nam ten reniferek świecił na balkonie. Ale jeszcze muszę zobaczyć, co jest w tym pudle. Żeby zobaczyć, co jest w pudle, musiałam wyciągnąć naszego reniferka. No, mikołajkowa paczka. Oj, mamy tutaj pyszności. Pychotka. Co tu mamy jeszcze? Orzechy. Kandyzowany imbir. No ciekawe, czy Paulinie będzie smakować. Czekoladowe dropsy do przygotowania gorącej czekolady. Mamy też ciasteczka, czekoladę. Jest to mieszanka. Jest to mieszanka suszonych, słodzonych kawałków ananasa, żurawiny, migdałów, orzechów laskowych, orzechów nerkowca, pekan i oblany białą czekoladą, czekoladą deserową lub czekoladą mleczną. O, jak fajnie! I kuchnia polska według Pawła Małeckiego. Super! I kuchnia polska według Karola Okrasy. Kochani, ja teraz idę na zakupy. Ostatnio w komentarzach daliście mi znać, że lubicie wiedzieć, co my takiego kupujemy do jedzonka, więc może zrobię jakiś mały food Food hall? Whole food? Nie wiem. <laughs> Jeszcze mam coś do załatwienia, także na pewno godzinkę spędzę na mieście. Nie mam za wiele czasu, ponieważ potem trzeba zrobić obiadek, wiadomo. Rodzinka czeka na jedzonko, więc w sumie to się spieszę. To, co miałam załatwić, załatwiłam, ale kochani, nie mogłam się oprzeć, żeby nie wejść do jeszcze jednego sklepu z takimi rzeczami do rękodzieła. Tam są i wstążki, i jakieś tak, i farby do dekupażu, i jakieś drewniane akcesoria, żeby coś zrobić. Także dla tych osób, które coś robią ręcznie, to jest to po prostu kraina szczęśliwości. I właśnie do tej krainy szczęśliwości weszłam także i ja. I tam nakupowałam wstążki, wstążeczki, takie różne rzeczy do ozdób świątecznych. Więc kochani, w zeszłym roku pokazywałyśmy, jak zrobić fajne, ciekawe, pomysłowe choinki, a w tym roku pokażemy, jak zrobić inne ozdoby świąteczne, ale jeszcze nie wiem, na co wykorzystam właśnie to, co przed chwileczką kupiłam. A Wam pokażę teraz, co kupiłam. Mamy tutaj haul w aucie, czyli kupiłam taki krem akrylowy, biały i kupiłam różnego rodzaju wstążeczki. Te akurat są samoprzylepne, a tutaj są wstążeczki oraz inne takie rzeczy do ozdoby. Tu nam, o, nawet gwiazda betlejemska jest drewniana. Także damy Wam jakieś pomysły na to, aby w jakiś ciekawy sposób przyozdobić swoje domy. Także czekajcie na taki odcinek, na pewno jeszcze w grudniu się pojawi. Głupota nie zna wieku. <laughs> Wiesz co, dziecko?
Zmieściłam się do wielkiego pudła. Wyślij mnie pocztą na Antarktydę.
<laughs> I co ja bez ciebie zrobię? Kto ze mną będzie vlogmasy kręcił? Bo kochanie, ja już widzom powiedziałam, że muszę z tobą porozmawiać na ten temat. Mamy dzisiaj 7. dzień grudnia, a ty, kochana, przywitałaś się z naszymi widzami i w ogóle rozpoczęłaś vloga raz.
Tylko raz.
No, czujesz się winna?
Tak.
Poprawisz się?
Ja bardzo chcę i ja sobie nastawiam codziennie budzik o godzinie 6, ale średnio mi wychodzi wstawanie.
Tak.
I wstaję tak najwcześniej jak wstałam, to za 10 siódma. Za 10 ósma.
A na którą masz godzinę do szkoły? Na 8:40?
8:50 mam już być.
No właśnie.
Już się rozpoczynają lekcje.
Kochanie, no to coś musimy z tym podziałać.
Ale ja chodzę spać czasem nawet o 22 i tak nie wstaję. Także to nie od godziny zależy. Ja bym musiała mieć, wiecie, takie łóżko, co się po prostu codziennie rano mnie z niego wyrzuca.
Jak jest ta godzina po prostu.
To może jutro dasz radę przywitać się z widzami?
Ja bardzo bym chciała, bo ja bym chciała też loczki zrobić.
No to ja jutro cię obudzę, chcesz?
Nie.
Tak, ja cię jutro obudzę.
Nie. Nie.
Dziecko!
No bo, kurde, no wszyscy siedzą w moim pokoju, no będę miała wreszcie swoje, tylko swoje cztery ściany.
Ale kochanie, to będzie kolejne pudło.
Ale ja w nim będę mieszkać. Daj tytuł filmiku: Paulina mieszka w pudle. Paulina w kartonie.
Dobrze, taki właśnie będzie tytuł.
O, hej, tata, chcesz mnie odwiedzić? Wyremontowałam pokój.
Ale tata widział chyba już twój wyremontowany pokój.
A był w pudełku?
Aha, potem... Jezus Maria, ja nie wiem.
Kolor włosów zobowiązuje.
Ja nie wiem, czy to się nadaje na vloga.
A czemu nie?
No nie wiem, właśnie się zastanawiam.
A czemu nie? A czemu nie?
Dać to na vloga? No to ostatnio chcieliście haul spożywczy, więc proszę bardzo. Nie kupiłam zbyt wiele, ponieważ mam jeszcze po weekendzie pełną lodówkę. Brakowało nam tylko owoców, czyli jabłuszka kupiłam, pomarańcze. Postanowiłam także kupić herbatę, której jeszcze w domu nie mieliśmy i jej jeszcze nie piłam. Saga, cytryna i mięta. Mam nadzieję, że będzie smaczna. Dokupiłam do tego wszystkiego kefir. Na pewno zrobię dzisiaj koktajl z jakimiś mrożonymi owocami. Cytrynę, banany to do koktajlu. Prażoną cebulkę kupiłam także. I tyle. To są całe moje zakupy. Mówiłam, że nie będę kupować wiele.
Kochani, moja mama zrobiła mi loczki, ponieważ ja jestem totalnym beztalenciem, jeżeli chodzi o jakiekolwiek układanie sobie włosów i ja pasę, jeżeli chodzi o fryzury. Czasem, czasem wyjdzie mi kucyk. I to tyle, jeżeli chodzi o układanie sobie włosów. Podoba mi się tak. Ale one zaraz się jeszcze troszkę wyprostują i wtedy będą jeszcze lepsze. No, ale w sumie nie o tym chciałam wam teraz powiedzieć. W przedpokoju mamy paczkę.
Jest kolejna paczka. My dzisiaj faktycznie mamy jakiś mikołajkowy dzień.
Tak.
Dzień paczek.
Dostałam paczkę od cioci.
My dostałyśmy. Mam informację na Facebooku, że to jest paczka dla nas.
Aha, dobra. W sumie jest twoje imię i nazwisko.
Kochanie, ale może zrobimy osobny odcinek o otwieraniu tej paczki.
Dobra. To będzie osobny odcinek, paczka od cioci z Irlandii. Jakiś taki unboxing i w ogóle. Zobaczymy, co w tej paczce jest.
To co, nagramy to jeszcze dzisiaj, jak myślisz?
Zobaczymy, o której wrócę, bo teraz wychodzę na dwór.
Okej, no to może dzisiaj, może jutro. No to powiedzmy, że na kanale pojawi się w weekend.
Kochani, podążam teraz w stronę galerii. Zobaczymy, może sobie coś kupię. Przed chwilą szłam wyrzucić ten przepotężny i przewielki karton i moja <laughs> kochana mama, nie zważając na to, że idę w wysokich butach i że ten karton jest prawie taki jak ja, powiedziała, że jak jutro zobaczy, że ja go nie pogniotłam, to będzie źle. A ja miałam taki problem ze zgnieceniem go, że no, powiem wam, było dość śmiesznie. Stałam przy tych koszach na śmieci i jak sobie skakałam po tym kartonie, żeby, wiecie, generalnie tak jakby go zmniejszyć. No, a ludzie się śmiesznie na mnie patrzyli. Ale do tego już powinna być przyzwyczajona w końcu. Idę teraz przez małe miasteczko z kamerą. Wiecie, to nie jest Warszawa, tutaj takie rzeczy są jeszcze dziwne. No, nie wiem, czy cokolwiek widać, ale mam nadzieję, że słychać dobrze. I tak jak mówiłam, idę teraz w stronę galerii. Może wam coś tam nagram. Zobaczymy. Ale naprawdę, ja tak bardzo wcześnie miałam czasu nagrywać czegoś do tych vlogów, że mnie tak mało na tych vlogach jest. Ale ja postaram się to zmienić. Kochani, kupiłam sobie dwie bluzeczki. Jedną taką czarną. Tutaj na sznurowanie, ale nie wiem, czy widać.
Znowu sznurowanie?
No, bo we wszystkich sklepach jest coraz więcej takich bluzek. To jest naprawdę bardzo modne, a mi się to bardzo, bardzo podoba. A drugi to taki sweterek. Znaczy druga rzecz.
To jest chyba lewa. To jest lewa strona czy prawa?
Nie, prawa.
Prawa. Aha.
Taki śmieszny, nie?
No.
Ładny, bardzo mi się podoba też.
Obydwa gdzie?
Obydwa w kropie.
Ile kosztowały?
Zapłaciłam chyba 110 zł, jak dobrze pamiętam.
59 i 50.
Mogę chodzić sama na zakupy?
Pewnie.
Tak? Pozwalasz mi?
Mhm.
Okej, dobra.
Paulina się uczy. Uczy się, widzicie, uczy się.
Na razie to się pakuje.
Więc ja otworzę okienko z kalendarza. Dzień siódmy szukam. 7. To będzie coś malutkiego. To jest, kochani, jakaś ampułka nawilżająca. Ale żeby nie popełnić gafy, to muszę poczytać coś więcej.
Kochani, ostatnia część naszego odcinka. Ja losuję.
Oj, to losuj.
Klaudia z Łodzi otrzymuje od nas...
Grę plus. Grę plus coś jeszcze.
Aha, okej.
Dzisiaj gra Nie śmiej się i krem do rąk firmy EOS. Także gratulujemy Klaudii z Łodzi.
Klaudii z Łodzi.
Czekajcie na następnego vloga. Dzień dobry, dobranoc, bo nie wiem, o jakiej porze dnia czy nocy oglądacie właśnie ten odcinek.
Tak.
Po prostu oglądajcie nas dalej. Oglądajcie kolejne odcinki, bo my nadajemy codziennie.
Bo my nadajemy codziennie.
Pa, pa, kochani.
Bye.